Cyborkowych.
Zaczynamy?
Wypierdalaj.
Oknara.
Witam was uczniowie, dzisiaj będę gadał po polsku, abyście mnie rozumieli. Nauczymy się języka azorowieskiego. Witam was uczniowie, dzisiaj będę gadał po polsku, abyście mnie rozumieli.
Co tu zrobić? Już wiem.
Nauczymy się języka O ty szczylu zafajdany. Dobrze, ostatniej lekcji, która było 3 miechy temu, rozmawialiśmy o harze jest nieme. I dzisiaj to powtórzymy, bo gówno się nauczyliście.
Run.
Co tu się odwala? Ok, przejdźmy dalej.
Ej, ja piszemy hola i mówimy hola, dobrze mówię. Nie nauczę was, dość mam tego dość, ha jest nieme, idę sobie, nara.